Serdecznie witamy wszystkich oglądających, śledzących nasz kanał, nasze poczynania z naszymi gołąbkami. 19 listopada, piątek. Na początek może tradycyjnie powiem o pogodzie. U nas na Dolnym Śląsku wilgotno, mokro. Straszny wiatr, także należy też uważać w gołębnikach na przeciągi. My tutaj na przedziale samiczek mamy taki poliwęglan z góry na dół, żeby to powietrze bezpośrednio nie wlatywało, tylko od spodu, tak jak to jest zalecane. Tradycyjnie uchylone na przedziale samców okno i u samiczek też jest okno uchylone, także to powietrze wlatuje i wlatuje górą. Dodatkowo, jeśli już mówimy tutaj o jakiejś wymianie powietrza, to tak jak mówiłem, zastosowaliśmy wentylatory. Kilka osób odezwało się do mnie, czy to są wentylatory zwykłe, łazienkowe. No my zastosowaliśmy mocne wentylatory, tak jak już wspominałem, nie chcę wkoło tego samego mówić. 560 metrów sześciennych na godzinę, także to jest potężna moc. Nie ma przeciągu, ten świst, który jest tam w gołębniku, myślę, że to negatywnie nie wpływa na gołębie, bo one i tak teraz, jak są rozdzielone samce od samiczek, to myślę jakieś 80% dnia spędzają na wolierze. Tutaj są przedzielone takim zwykłym kartonikiem. One tam siedząc na tej górnej poprzeczce, to jest zwykła łata, podchodzą sobie tam bliżej pod samą tą przegrodę, czy tam przedziałkę powiedzmy, <laughs> stukają dziobami, nasłuchują się, wkładają główkę pod spód. Fajnie, że one słyszą się, czyli wiedzą, że partnerzy są za ścianą. Powoduje to, mi się wydaje, też chyba na razie mniejszą chęć też do łączenia się. Samiczki mają więcej miejsca na wolierze, bo mają dwie woliery do dyspozycji, ale za to wąski przedział. Tak mi kolega podpowiedział, najlepiej jakby to jeszcze było na jakiejś siatce czy na ruszcie, aby nie było takiej zachęty do łączenia się. Gołębie są zwierzętami stadnymi, także ta chęć łączenia u samiczek jest dość pewnie mocna. Teraz nie zauważyłem jeszcze, aby się gołębie, samiczki tutaj w jakiś sposób próbowały łączyć. Pewnie jak będzie cieplej i one za długo nie wytrzymają w tym rozłączeniu, gdzieś tam jakieś pary powstaną. Ale może wtedy na chwilę puścimy samce do samiczek, aby uniknąć tego. Tak jak już mówiłem, samiczki jak zostały rozłączone od samców, szybciutko posypały się pióra, wypierzyły nam się prawie w zupełności. Nie widzę nic złego w tym, że one są rozłączone.
Może za późno zostały troszkę rozłączone, bo mogły się zupełnie dopierzyć czy spierzyć wcześniej. No ale taka była decyzja, a nie inna. Brakowało nam jednej samiczki, jednego samca. Kolega podarował nam gołąbka. Jest to inbred gołąbka 808 Karol Paszek. My akurat mamy wnuka na wnuczkę. Wcześniej dostaliśmy też podobny prezent od kolegi Tomka Rorata. Tu pozwoliłem sobie, pytałem się Tomka, czy mogę powiedzieć. No, popełniłem chyba błąd, bo chciałem tego gołąbka jeszcze oblatać. Stracił się, nie wiem, czy sokół go zjadł, czy po prostu za szybko go otworzyłem, ale no, decyzja taka, nie inna była i nic już tego nie zmienimy. Także jeszcze raz Tomkowi dziękuję za to, że podarował nam gołębia, ale no wyszło jak wyszło. Z podobnego, powiedzmy, łączenia, tylko bardziej tutaj po DV-ach otrzymaliśmy prezent. Kolega nie chciał, abyśmy mówili, od kogo mamy tego gołębia. Szanuję to. Płowy, fajny gołąbek. Wejdziemy na przedział samców, na pewno go wskażę. Jeśli mogę powiedzieć jeszcze coś odnośnie higieny i suszenia pojników. Zawsze uważałem ten sposób suszenia, że jest no, idealny. Oglądam filmy, dużo filmów takich typowo edukacyjnych, jak to nazywam. I pan Kukułka, często do niego dzwonię. <laughs> Myślę, że go tam męczę pytaniami, ale pan jest dusza człowiek. Powiedział, że ten sposób jest fajny suszenia w bardzo słoneczne dni, ale chowania tego na noc. Nie zostawiajmy tych pojników na noc na tych naszych wspornikach, kijkach, bo tak jak pan Kukułka powiedział, faktycznie rano jest w nich rosa po nocy i to jest idealne miejsce dla rzęsistka, czyli powiesić, niech on obcieknie, a na noc schować gdzieś do ciepłego pomieszczenia. Nasze poczynania z gołąbkami, jak ja to zawsze tak już utarcie od kilku lat mówię, śledzi bardzo dużo młodych opiekunów. Myślę, że nie hodowców gołębi, bo my nie udzielamy jakichś rad, czy tam porad typowo <laughs> na loty, bo ja jakoś tego nie czuję, tych lotów. Ktoś, kto lotuje gołębiami, to chwała mu za to. Jeżeli jeszcze robi to dobrze, no to super. My opiekujemy się gołębiami, nie hodujemy sportowców. To są zupełnie inne kwalifikacje, czyli selekcja. Jeżeli ktoś ładuje w to duże pieniądze i musi selekcjonować gołębie, powiedzmy tak, żeby mieć tego czempiona, <laughs> mieć pozycję na listach, no to pewnie ta selekcja jest potrzebna. No u nas gołębie najważniejsze, żeby były zdrowe, a jeżeli chodzi już o zdrowie, to na pewno tutaj swoje jakieś rzeczy wprowadzamy. Wiele osób mówi, że Pytało się tak na przykład o sposób przechowywania karmy. No bardzo prosty sposób. Jest to, już kiedyś chyba mówiłem, karton po szlifierce, jakiejś tam przecinarce ukosowej. Fajnie z góry zamykany, szczelnie. Możemy to otworzyć i my w środku, tak jak już kiedyś mówiłem, zawsze mamy dwa lub trzy rodzaje karmy. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale no, śmiać mi się teraz nieraz chce, ludzie to kupują jakieś tam typowo drogie zagraniczne karmy, nie krytykuję. No u nas zwykła kampolowska karma i eupolowska karma, także MDM różna, także no mieszanki są super. Najważniejsze dla mnie, dla takiego laika, żeby ta karma się nie świeciła, żeby nie była niepotrzebnie natłuszczona w jakiś tam sposób. A do tego dajemy też jakieś swoje dodatki. Najważniejsze, żeby to było w jakiś sposób zabezpieczone, a miejsce tutaj, gdzie mamy gołębnik i dodatkowo jeszcze zawsze staramy się zabezpieczyć w jakiś sposób, tutaj wysypując na przykład trutki. Trutki na myszy. Teraz na pewno jesienią te wszystkie myszy będą szukały schronienia z pól, także będą tutaj do nas ciągnęły. My mamy fajnie, bo do nas jeszcze przychodzą koty sąsiadów. Chcemy też mieć kota, żeby tutaj jakoś nam pilnował. Ale ten kot tutaj u nas do góry, jak wejdzie tutaj od sąsiada, od kolegi Grześka, to ja go nie wyganiam. Nawet tutaj na noc jak zostanie, to fajnie, że on sobie tutaj chodzi, zostawia swój zapach, zawsze coś pewnie, jeżeli jest, to złapie. Ale tak sobie robię taki wyznacznik, na przykład specjalnie sprzątam, jak tutaj spadnie nam jakiś owies czy tam inne zboże, zostawiam, patrzę się, czy to znika. Jeżeli będzie znikało, to znaczy, że myszy się pojawią. W naszej opiece mamy fajnie to szczęście, że tam wujek, jakiś zaprzyjaźniony gospodarz podarował nam pszenicę. Tą pszenicę też zawsze staramy się zakręcić. Patrzymy, żeby tam po tych workach coś nie latało. Także mamy pszenicy, mamy dwa wory. No i owies tradycyjnie. No, niektórzy mówią, że owies jest dla koni. Ja myślę, że śmiało go można stosować. Jest takim fajnym wyznacznikiem tego, że gołębie się już najadły i na pewno od niego nie zaczną, ale jak zostanie nawet na drugi dzień, to fajnie, że on zniknie. Także te wory też zaraz zakręcamy i pozakręcamy i tu gotowe takie mieszanki sobie z tych trzech karm robimy. Tu widać, ile jest tego owsa i jęczmienia. No i nie powiem, że jest go całkiem malutko, ale taką miseczkę dajemy na to wiadereczko. Takie wiaderko wystarcza nam na powiedzmy tydzień. Myślę, że niekiedy chyba warto jest mieć mniej gołębi, ale bardziej o nie zadbać niż duże stado nie panować. Także te trzy rodzaje karmy tutaj mieszamy. Do tego kupujemy sobie drobne nasionka. Dodajemy sobie ostropest i siemię lniane. Także tak to u nas wygląda.
Nie ukrywam też, że dodajemy pewne rzeczy w okresie pierzenia. Tak jak już wspomniałem, Megabiotin. Można sobie wpisać w Google'ach i poczytać, co to jest. Różne piwne z czarnuszką. Raz na tydzień, półtora, gastrocid. No i oregano. Dziś te wszystkie produkty dodałem do karmy. Dodałem do zwilżenia zwykły, no tak to chyba trzeba nazwać, maślankę lub kefir. U nas jest kefir i ta karma fajnie się taka zrobiła, wciągła. Najlepiej to jeszcze by było zrobić chyba wieczorem, no ale akurat czasu nie miałem wczoraj. Zrobiłem to, przygotowałem to dzisiaj. To wszystko sobie fajnie wchłonęło. Kefir, jeżeli na taką ilość, na taką michę mielibyśmy dać tam łyżeczkę, to lepiej wcale. Śmiało nalać, niech to sobie wciągnie. Gołębie najwyżej mniej pobiorą wody, ale fajnie te wszystkie składniki nam się połączą. Nie jest ta micha taka oklejona. Z takich nowości, powiedzmy, u nas, no bo jak oglądam, nie ukrywam, że oglądam te filmy i tak już mówiłem o tych kuracjach, jeszcze ze wskazaniem jakiejś firmy, typowo takie bicie piany, czyli kasy, no przy lotnikach pewnie tak, ale przy zwykłej opiece myślę, że warto sobie darować to. Oglądałem też między innymi film pana Kukułki i zainspirował mnie różnymi ziołami. A dlaczego o tym mówię? Ostatnio byłem dość mocno przeziębiony, czy chory, nie wiem jak to nazwać. I z receptą od lekarza tam miałem iść do apteki, no ale Ewa powiedziała, gołębiom dajesz różne zioła, nie zioła, a sam będziesz tutaj szprycował się chemią. No to wróciłem do domu i naparzyliśmy różnych ziół do płukania gardła, do picia. No, w naturalny sposób wyszedłem z tego i chwała i dziękuję Ewie, że pomyślała. No i oglądając film przypomniało mi się, że pan Kukułka kiedyś mówił o takich różnych rzeczach. No i tak, w tym słoiczku jest kilka ziół lub przypraw, jak to tam sobie lubi to określić lub nazwać. No i między innymi tak, ja kupiłem 10-gramowe czy tam 8-gramowe te paczuszki i tam jest tak, cynamon, może tak krótko powiem z tego co pamiętam, to cynamon korzystnie wpływa na trawienie, oddychanie, działa antyseptycznie i grzybobójczo. No i on też działa, z tego co pamiętam, tak odkażająco przy zwalczaniu także drobnoustrojów. W starożytności już go na pewno stosowano. Dodałem też tutaj do tego słoiczka imbir. To jest główne działanie przeciwzapalne, ale także przeciwbólowe, przeciwgorączkowe. Imbir ma pozytywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy. Korzystny wpływ ma też na trawienie. Następnym składnikiem jest kurkuma. No, fajny taki zapach. Zapach ma właśnie podobny do imbiru. Taki zapach, a I taki korzenny smak. To złagodzi też objawy w chorobach układu oddechowego, chorobach pasożytniczych, łagodzi stany zapalne. Do tego też dodałem suszony czosnek. No, <laughs> czosnek to wiadomo, że to jest chyba najstarszy naturalny antybiotyk. Ma działanie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne i przeciwgrzybiczne. Do tego dodana była taka ta ostra, zwykła papryczka chili. Papryczka chili, co tam jeszcze było? No, papryczka chili to wiadomo, że to jest witamina C, A, B6, żelazo, magnez, potas, mangan. Przyspiesza spalanie tłuszczu. Tam dziewczyny <laughs> przeważnie jak się odchudzają, to lubią jeść ostre, nie? Żeby to spalało tłuszcz. Podobno też ma działanie antyrakowe. Ogólnie taki wpływ na układ odpornościowy. Też do tego jest zmielony oregano. No to oregano to wiadomo, że to jest wykrztuśne działanie, dezynfekujące, przeciwgrzybiczne, bardziej przeciwbiegunkowe może. I ostropest. Główne działanie to w zaburzeniach funkcji wątroby. No to wszystko to razem, koledzy, wymieszałem, <laughs> ale dodatkowo jeszcze wsadziłem palucha i sobie wziąłem na język. No, zapach, zapach zapachem, bo to najważniejsze, żeby te wszystkie ładnie wymieszać, przed każdym jeszcze wstrząsnąć. O, <laughs> zapach jest naprawdę normalny, ale paluchem jak sobie wjechałem do środka i polizałem, no to ta papryczka chili tak paliła. No troszeczkę się przestraszyłem. Zacząłem czytać, czy papryczka chili gołębie czują ten ostry, ostry, ostry smak. No jeszcze zadzwoniłem do pana Kukułki, przeprosiłem, że tak często dzwonię. Powiedział, że śmiało, śmiało można to podawać. Także ja to wszystko pomieszałem prawidłowo, to powinno być jeszcze zachowane to w proporcjach takich, że imbir, papryczka chili, czosnek i cynamon to połowa, a kurkuma, oregano i ostropest to powiedzmy 100%, czyli jeżeli po jednej paczce byśmy kupili, to połowę tego, połowę wsypać imbiru, papryczki chili, czosnku i cynamonu, a całą paczkę kurkumy, oregano i ostropestu. No albo dwie paczki tego, a paczkę tego, to już tam jak ktoś sobie uznaje. Ja wsypałem po paczce, nie widzę żadnych <laughs> negatywnych stron tego, że tak zrobiłem. No i mówię, najważniejsze, żeby to było fajnie zakręcone. No i po co to <laughs> mi wydaje się szprycować chemią, jak można fajnie to podawać.
Sporo osób pytało też o żołędzie. No ja sam tego nie wymyśliłem, ale przy żołędziach jesteśmy, to nawet widać, że są połupane te żołędzie. Te małe są tak diabelnie twarde, bo podarowałem wujkowi, to <laughs> mówi, że no coś strasznego, ale są w środku tak zdrowe, niespleśniałe, że naprawdę no gołębie uwielbiają to jeść. Wiadomo, że to nie będzie stoprocentowo zastępowało nam jakieś karmy, nie róbmy tak, koledzy, ale lepiej mi się wydaje podać te na trawienie te żołędzie, niż nieraz jakieś tam wyciągi, które też powstają z żołędzi. Tak może trochę chaotycznie to powiedziałem, zamiast to, zamiast tego, ale tak to wygląda. No my teraz też przygotowujemy się do kuracji, czyli kuracja 5 dni, kora dębu z korą wierzby i gałązki wierzby. Żeby nie być gołosłownym, to tutaj ogołociliśmy wierzbę, a tutaj dąb. Myślę, że ta ilość starczy nam na 5-dniową kurację, czyli nasze gołębie teraz już, jak się już wypierzyły, chociaż myślę, że to pierzenie <laughs> nie ma żadnego tak wpływu na to, na ten czas, kiedy damy, no ale my już poczekaliśmy, że one się dopierzą i 5 dni tylko będą to piły, 5 dni pod rząd będą piły tą korę dębu z korą wierzby, jeszcze gałązki wierzby tego wrzucimy. No pewnie wiele osób zaraz powie, że jakiś nawiedzony, tylko takie rzeczy, nie ma nic w zanadrzu. No, każdy coś tam pewnie ma, bo tak samo jak my, no można, teraz udało mi się na przykład wyjść z choroby ziołami czy czymś, ale pewnie jak kiedyś mnie złamie, to pewnie jakiś antybiotyk. Ale starajmy się tych antybiotyków, tych rzeczy wszystkich stosować jak najmniej. No jak ślepo kurację przeprowadzać, chyba że ktoś badał, no i wtedy można coś tam wrzucić, ale tak to mi się wydaje, że to chyba nie ma sensu. U nas takim naprawdę podręcznym zawsze środkiem jest Tricoli Stop. No tak, on jest w formie takich kapsułek. Jedna kapsułka, z tego co pamiętam, to zabija 99,8% trichomonas, czyli w ciągu 3 godzin ona działa. Szybko poprawia kondycję gołębia, oczyszcza wątrobę i krew. No jeżeli taki gołąb gdzieś tam coś go tam trapiło, że tak powiedzmy, siedział jakiś ospały, tu kolega był u mnie kiedyś, kolega Bogdan na gołębniku i mówi, wiesz co, coś ci polecę, co polecił też mu jakiś kolega, znany hodowca czołowy w Polsce. No i takie nasze podręczne to Tricolis, 100 kapsułek chyba 110 zł, także na taką naszą hodowlę mieć takie coś w razie czego to warto. Koledzy, no co więcej, do picia dzisiaj zwykły amol. No tutaj ja, jak oglądam tak nieraz filmy i widzę, że tam ktoś od razu od początku wciska jakiś produkt, z którego pewnie jakieś pieniądze ma, no to no pewnie tak może można zrobić jakiś sukces, ale ja to, co też z filmu widzę, czyli zwykły amol, no Mentol, olejek cytronelowy, olejek goździkowy, olejek cynamonowy, olejek cytrynowy, olejek mięty pieprzowej, olejek lawendowy. No, wiadomo też, że w tym jest etanol, chyba tam z 96%. 10-15 kropli na litr wody raz, dwa razy w tygodniu. Sam piję, fajnie się oddycha, także szczerze to polecam. Z gotowych produktów ze sklepu eukalipsan, ale to raczej jak gołębie latały, fajnie to odflegmiało, jak wróciły z otwartymi dzióbkami, to wiedziałem, że tam coś można podać, ale akurat w tym roku tak zbytnio nie dawaliśmy. No i gastrocid, fajnie odflegmia, ale myślę, że jeżeli będziemy dawali te rzeczy, które wcześniej wspomniałem, no to tylko to w takich już ekstremach powiedzmy lub zapobiegawczo też z 2 razy w tygodniu. Właściwie raz na 2 tygodnie, przepraszam. Kilka osób jeszcze pytało odnośnie naszych tych wentylatorów, jak one wyglądają, jak są zamontowane. No u nas nie ma złotych gołębników, ale zaraz pokażemy. Z przedziału samic ciągnięty jest tak zwany ten kurz, pył, tym wentylatorem <laughs> zamontowany, wbite do komina i uszczelnione. Także mówię, to jest bardzo mocny wentylator. Patrzcie, jaka moja ręka mała przy nim, także ma sporą wydajność i moc. My akurat kupiliśmy z firmy Eberg, można z innej sobie kupić. No i na przedziale samców z góry tutaj tak samo podłączony do komina. I jeśli jeszcze mogę powiedzieć odnośnie wody, u nas zawsze woda jest dzień wcześniej nalana, a dla takiej spokojności powiedzmy, chociaż na razie myślę, że tutaj na 80-90% nie ma myszy, bo ani nie widać kału, niczego. To zawsze jak tą wodę mamy wlaną, to zwykła taka przykryweczka, no każdy z nas chyba bywa w McDonaldzie, z kubeczka warto wziąć, <laughs> nie zaśmiecimy w ten sposób jakiegoś tam otoczenia. Z góry przykrywka. No pewnie to nie zabezpieczy przed tym, żeby mysza się nie napiła, ale jeżeli my przykryjemy to na noc w ten sposób, a rano przyjdziemy i będzie przestawione, to wiemy, że ktoś tutaj to nam buszował i nurkował. To, co roznoszą myszy, to już może lepiej nie mówić. A tak to wiemy na 100%, że nikt tam pyszczka nie umoczył. Wentylator wentylatorem, ale aby poprawić jakąś tam nam wydajność w gołębniku naszego tego wentylatora i powietrza, żeby było fajne, to my tu zawsze sobie wlewamy, to akurat jest po czym innym pudełeczko, amol i eukalipsan i probiotyk. Wchodzimy, spryskujemy, pewnie nie codziennie, ale jak nam się przypomni, powietrze zupełnie inne.
Przystąpimy do karmienia dzisiaj, tak jak mówiłem, nasze tutaj jest karmienie już, karma przygotowana. A gołębie wczoraj mi dostały taką niechcącą głodówkę, bo ja późno wróciłem do domu, Ewy nie było w domu i już po ciemku nie chcieliśmy ich płoszyć, także taki raz na jakiś czas taka głodówka myślę, że też jest bardzo dobra. Moim zdaniem, koledzy, gołąb głodny to jest gołąb zdrowy. Zobaczymy, jak jest u nas. Ostatni z gołąbków, ten, który teraz odszedł, to jest właśnie gołąbek z linii Karol Paszek, wnuk na wnuczkę 808. Następnym razem go złapiemy i pokażemy, jak on wygląda w porównaniu. Porównamy trzy gołąbki, zobaczymy, czy widzowie odgarną, który to jest Karol, bo mamy trzy płowe gołębie. On tu troszeczkę się jeszcze boi i odchodzi na boki, ale widzę, że gołębie mają apetyt i sobie jedzą. Za chwilę podamy im wodę, ale zanim to zrobimy, zajrzymy jeszcze do przedziału samiczek. No tutaj, tak jak już koło tego samego nie będę mówił, mamy okno uchylone wentylacyjne, dopływ powietrza przez wolierę. No i wyciągiem wymuszona wentylacja do komina górą idzie. Super sprawa. Zobaczymy jeszcze, co jest tam u dziewczyn. Co się dzieje? Na przedziale samiczek zamontowaliśmy sobie też dodatkowo kamerę. Także to tyle z takich naszych udogodnień, właściwie dla mnie, gdy jestem w pracy, na pauzie, jadąc samochodem sobie zawsze zobaczę. Jak Ewa idzie karmić, to widzę, że ubywa. One tutaj troszeczkę się boją, bo mam niepotrzebnie włączoną lampę w kamerze. Już z tego nie wyłączę. Także musimy to dotrwać. Jedzą. Przepiękna samiczka z gołębi wiosna, ta, która tutaj do nas idzie. Mówię, lampa troszeczkę je dezorganizuje. Super, cieszę się, że te gołębie są w zdrowiu, witalności. Pospierzały się. Bójki pewnie jakieś przy paśnikach są, bo no tak jak w życiu, każdy by chciał zjeść coś tam lepszego, a nie zawsze to tak jest. Tutaj w tych drzwiach nie będę stał, bo one się troszeczkę boją. Przejdziemy może z powrotem do samców.
Jeszcze tylko tutaj namierzymy. O, to jest samiczka od Sławka Łady. Sławek się pytał, jak ona się spierzyła, jak wygląda. No tak, Sławku, ona wygląda. Chętna do ludzi, nie ucieka, nie bojąca się. Także po wypierzeniu wygląda tak jak teraz. Stoi tu koło naszej Dominisi. Dalej nasza cudaczka, roratka, ruda. No, przepiękne gołębie moim zdaniem, zdrowe, także dbajmy o naszych podopiecznych. Jak najwięcej naturalnych rzeczy, a jak najmniej chemii. Jeśli mogę jeszcze powiedzieć, naturalne, znaczy sami zrobiliśmy sobie ruszta w gołębniku. Z tego jestem bardzo zadowolony, że spisują się. Niektórzy mówią, że gołębie będą łamały nogi. Pewnie nie są tak jak oryginalne ruszta, no ale samemu to jest taka frajda, że coś można zrobić. Także tak to wygląda, koledzy. Wentylator na przedziale samiczek też jest załączony. Po karmieniu wyłączamy i przed karmieniem włączamy na jakąś godzinkę. O, tu jest nasz czerwony szpak, ja go tak nazywam. Gołąb po naszym Belgu, po tak zwanym naszym obcym. Pamiątka została, gołąb odleciał. To chyba tyle, koledzy. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dużo zdrowia, dużo zdrowia przede wszystkim. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.